Cześć, kolejny magazyn Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. Omawiamy piątą kolejkę Dywizji A, po której jak zawsze na tym etapie rozgrywek robi się coraz ciekawiej. Choć wyraźnie widać, że zarówno MK Team, jak i Boanerges uciekają reszcie stawki, choć o punkty nie było w tej kolejce łatwo. Zobaczmy po kolei, jak to wyglądało. Rozpoczynamy od spotkania Racing Kart, tor kartowy, który niewątpliwie spisuje się poniżej oczekiwań, z Drink Teamem, które przystępowało do tego meczu w euforii po pierwszym ligowym zwycięstwie w poprzedniej kolejce. Niewątpliwie to Racing Card był stuprocentowym faworytem tego spotkania, ale pierwszą dobrą sytuację stworzyły sobie Drinki, jednakże strzał Adama Żaby okazał się niecelny. I bardzo szybko się to zemściło, bowiem w drugiej minucie po raz pierwszy na listę strzelców w tym meczu wpisał się Tomasz Armatys i Racing Card prowadziło 1-0. Drink Team błyskawicznie odpowiedział. W minucie czwartej Krzysztof Cholewicki podaje piłkę do Dłubisza i mamy już 1-1. A co ciekawe, Drink Team mógł pójść za ciosem i objąć prowadzenie, ponieważ stworzył sobie kilka dobrych sytuacji. Odbiór Żaby i dwójkowa akcja ze Światłoniem skończyła się tym, że wślizg Żaby minimalnie minął słupek bramki, a potem zupełnie bez krycia przed polem karnym został Dłubisz, jednakże jego strzał minimalnie minął słupek. Zemściło się to w minucie 14, kiedy piłkę na lewym skrzydle dostał Tomasz Armatys i mimo asysty Dłubisza zdołał pokonać Szalej, było 2-1 dla Racing Card. Ale ponownie Drinki odpowiedziały po bardzo ładnej indywidualnej akcji Światłonia, który mocnym strzałem pokonał Kościółka i było 2-2. Ponownie Drinki mogły wyjść na prowadzenie, jednakże strzał Pawła Cholewickiego złapał Kościółek i uruchomił kontrę, która zakończyła się bramką Ciuśniaka na 3-2. Takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa tego spotkania, a druga połowa to już zdecydowana przewaga Racing Card. Udokumentowana została ona już w 22 minucie, kiedy obronę rywali wymanewrował Armatys i wystawił piłkę na pustaka Kaperze. Drink Team mógł się pokusić o bramkę kontaktową. Bardzo ładnie piłkę z Dłubiszem rozegrał Żaba, ale jego strzał okazał się minimalnie niecelny. W odpowiedzi mieliśmy szybką kontrę Racing Card, po której przed szansą po podaniu Armatysa stanął Kapera, ale jego strzał na linii bramkowej zablokował Włodarz.
Drinki również dosyć szybko stworzyli kolejną sytuację. Odbiorem popisał się Adam Żaba, a Paweł Cholewicki oszukał obrońców rywali, ale jego strzał trafił w poprzeczkę. W 27 minucie było już 5-2. Z podania Kapery skorzystał Armatys i miał w tym momencie już hat-trick na koncie. A Drink Team już musiał wówczas ryzykować. Udało się im stworzyć bardzo dobrą sytuację, po której Krzysztof Cholewicki trafił tuż obok słupka. I po chwili padła bramka strzelona przez graczy Drink Teamu, ale była to niefortunna interwencja Marcina Włodarza, który zaliczył trafienie samobójcze. Było w tym momencie 6-2. Dopiero w 34 minucie mieliśmy trzecie trafienie do właściwej bramki Drink Teamu. Strzał Krzysztofa Cholewickiego odbijał Dubisz i było 6-3. W końcówce Drinki musiały zaryzykować i skończyło się to bardzo źle. Mianowicie najpierw swoją bramkę numer 4 zdobywa Armatys, a potem jeszcze w tej samej minucie mamy szybkie przejęcie piłki przez Dariusza Nowaka, dogranie do Armatysa, który wystawia piłkę Ciuśniakowi i jest 8-3. Ostatnia bramka pada w minucie 39, kiedy po raz piąty w bardzo ładnym stylu wpisuje się na listę strzelców Armatys, ale Drinki walczyły do końca, miały jeszcze dwie dobre sytuacje, żeby strzelić kolejnego gola, ale najpierw znakomicie broni Kościółek, a potem strzał Pawła Cholewickiego trafia w poprzeczkę. Racing Card ogrywa Drink Team 9-3 i wydaje mi się, że skazuje graczy Drinków na pewno o walkę o utrzymanie. Kolejnym spotkaniem był pojedynek Iglomenu i Rodzinnych Restauracji z MK Teamem i starcie to było naprawdę bardzo wyrównane. Mieliśmy akcję wet za wet, żadna z drużyn nie zyskiwała przewagi, a w minucie 11 Iglomen i Rodzinne Restauracje objął prowadzenie po golu Kamila Klęka, który skorzystał ze znakomitego wyrzutu Waldemara Kopacza. W minucie 18 MK Teamowi udało się wyrównać. Nawrot dostał piłkę od Dońca i było 1-1, a tuż po przerwie Maciej Szubartowski wykorzystał dogranie Rogowskiego i MK Team prowadził 2-1. Trwało to całe 4 minuty, gdy w minucie 26 Jarosław Klęk wykorzystał podanie swojego brata Kamila i mieliśmy remis. Ale po kolejnych 3 minutach swoją drugą bramkę w tym meczu strzelił Maciej Szubartowski. MK Team prowadził 3-2, ale problem polegał na tym, że MK Team w tym momencie miał 4 faule, a w całej końcówce mieliśmy dwa przedłużone rzuty karne dla Iglomenu Rodzinnych Restauracji i prawdziwym bohaterem końcówki okazał się Tadeusz Jamka, ponieważ obronił zarówno pierwszy przedłużony rzut karny egzekwowany przez Kamila Klęka i obronił również drugi egzekwowany w ostatniej minucie też przez Kamila Klęka rzut karny i ostatecznie uratował on 3 punkty MK Teamowi w meczu z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. Kolejne spotkanie to starcie drużyn, które w tym sezonie spisują się zdecydowanie poniżej oczekiwań. Mowa tutaj o Dragonach i Złotych Chłopakach. Ciężko było wskazać faworyta, choć wydaje mi się, że teoretycznie powinniśmy się nieco więcej spodziewać po aktualnych mistrzach Nowej Huty, czyli ekipie Złotych Chłopaków. I to właśnie Złote Chłopaki zdecydowanie lepiej rozpoczęły to spotkanie. W minucie szóstej piłkę w polu karnym dostaje Kamil Mazur i jest 0-1. A Drink Team mógł bardzo szybko odpowiedzieć. Po tej szybkiej akcji zainicjowanej przez Tomka Płatka piłkę dostał Mateusz Przesur, ale jego strzał obronił Obłąk. Chwilę później odpowiedział Kamil Mazur po raz drugi, ładnie zszedł na lewą nogę. Strzał po długim słupku i jest 0-2. A 4 minuty tylko zajęło Mazurowi skompletowanie hat-tricka, ponieważ w minucie 10 wykorzystuje podanie Gonzalo Rodrigueza i jest 0-3. I wydaje się, że Dragony dostaną po raz piąty w trąbę w tej edycji. Jednakże biorą się szybko do akcji. Znakomitą sytuację ma Kurylak, ale instynktownie broni Obłąk. A potem to chłopaki mogły podwyższyć, gdy ze znakomitej strony pokazał się Sierhij Jelisiejew, jednakże jego strzał był minimalnie niecelny. To, że Dragony na serio traktują walkę o utrzymanie, pokazała minuta 18, kiedy do ataku ruszył nawet Maksym Dębski i to właśnie on wpisał się na listę strzelców, dając sygnał aptekarzom, że możemy tutaj jeszcze powalczyć. Aptekarze poszli za ciosem i w minucie 19 Mateusz Przesur strzela bramkę kontaktową. A dobra pasa Dragonów trwa również w drugiej połowie. W 22 minucie Królak w ekwilibrystyczny sposób dogrywa piłkę do Działowego, który w ten oto sposób doprowadza do wyrównania. I po chwili Dragony mogły już nawet prowadzić. Odbiorem popisuje się właśnie Kurylak. Rozgrywa piłkę z Rogóżem, ale nie trafia do bramki. Po chwili dobra sytuacja Złotych Chłopaków, ale Dziurdzia nie trafia do pustaka. I w minucie 37 wydaje się, że mamy akcję, która zamyka mecz. Działowy podaje piłkę do Rogóża i jest 4-3. Jednakże końcówka ma jednego bohatera. Nazywa się on Kamil Mazur. Na początku dostaje piłkę od Jelisiejewa i doprowadza do wyrównania.
A w ostatniej minucie, 15 sekund przed końcem, mamy faul działowego na Obłąku. Jest to piąte przewinienie Dragonów i mamy przedłużony rzut karny. Piłkę sobie ustawia strzelec czterech bramek w meczu, czyli Kamil Mazur. Jednakże jego strzał w bardzo dobrym stylu broni Paweł Gibas i ratuje tym samym aptekarzom jeden punkt w tym spotkaniu. Ostatecznie Dragony i Złote Chłopaki dzielą się punktami i jest 4-4. Są to pierwszy punkt Dragonów bieżącej edycji. Ostatnie spotkanie Boanerges z Brotermem obfitowało naprawdę w potężną dawkę emocji, choć nie bramek. Mieliśmy tyle samo czerwonych kartek co goli. Obydwie drużyny naprawdę grały wyśmienicie zarówno w ataku, jak i w obronie. Przez bardzo długi czas nie oglądaliśmy trafień, choć sytuacji sumarycznie nie brakowało, ale naprawdę znakomicie bronili zarówno Mariusz Rozmus z Boanerges, jak i Marek Hamryszczak z Brotermu. Dopiero w 11 minucie mieliśmy pierwszą bardzo groźną sytuację, która zakończyła się słupkiem Sułeckiego. A w minucie 15 Marcin Kluza fauluje bramkarza rywali i mamy piąty faul Boanerges, po którym mieliśmy przedłużony rzut karny, jednakże Mariusz Rozmus broni przedłużony rzut karny egzekwowany przez Sułeckiego. W minucie 23 mamy akcję braci Kluzów. Ostatecznie Marcin Kluza trafia po podaniu Szymona Kluzy i wydaje się, że Boanerges będą kontrolowali ten mecz. I faktycznie tak przez długi czas było. W minucie 28 ze znakomitej strony pokazał się Konrad Łęcki, który wyszedł na czystą pozycję, na sytuację sam na sam z bramkarzem rywali, ale inteligentnie pozwolił się sfaulować Sułeckiemu, który dostał za ten faul taktyczny czerwoną kartkę i muszę przyznać, że jest to chyba najbardziej delikatny faul w historii ligi, za którą była czerwona kartka, ale była ona jak najbardziej słuszna, gdyż uniemożliwiła oddanie strzału Łęckiemu. Ale Boanerges nie wykorzystali gry w przewadze i potem ponownie bohaterem był najlepszy w moim mniemaniu do tego momentu Konrad Łęcki. W 32 minucie ponownie znalazł się w znakomitej sytuacji, był faulowany ponownie taktycznie, tym razem przez Rajcę. To został za to ukarany tym razem żółtym kartonikiem, ponieważ to nie była tak czysta sytuacja jak ta w przypadku, której został ukarany czerwoną kartką Sułecki. Jednakże Konrad zdecydował się na faul odwetowy, po której zobaczył drugą żółtą kartkę i nie dość, że osłabił swoją drużynę tym, że nie mógł zagrać do końca meczu, a tak jak mówię, w moim mniemaniu do tego momentu był najlepszym graczem na boisku, to jeszcze gracze Boanerges musieli przez 2 minuty grać w osłabieniu i nie utrzymali prowadzenia, gdyż do remisu doprowadził Marcin Gzyl. Obydwie drużyny próbowały przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, jednakże do końca nic się nie zmieniło i ostatecznie Boanerges dzielą się z Brotermem punktami. Jest to pierwsza strata punktów przez Boanerges w bieżącej edycji. Jeszcze raz komplet wyników piątej serii spotkań. Przepraszam, mieliśmy mówić o wynikach. Racing Kart Torgo Kartowy wygrywa z Drink Teamem 9-3, a potem mamy bardzo zacięte spotkania. Iglomen i Rodzinne Restauracje przegrywają z MK Teamem 2-3. Z kolei Dragony dzielą się punktami z Złotymi Chłopakami po remisie 4-4 i również mamy remis w starciu Boanerges z Brotermem, które kończy się wynikiem 1-1. W ligowej tabeli, tak jak wspomniałem na samym początku, prowadzą gracze Boanerges i MK Teamu, przy czym MK Team odrobił 2 punkty do Boanerges. Na miejscu trzecim i czwartym mamy Broterm i Racing Car, które mają w tym momencie po 8 punktów. Broterm znajduje się wyżej, ponieważ ma lepszy o jedną bramkę bilans bramkowy, a jak pamiętamy, spotkanie bezpośrednie Brotermu z Racing Car zakończyło się wysokim remisem. Na piątym miejscu bardzo dobrze grające w tym sezonie Iglomen i Rodzinne Restauracje, która ma punktów 7. Końcowe trzy miejsca to chyba z dużą dozą prawdopodobieństwa będą trzy drużyny, które będą bronić się przed spadkiem do końca w tym sezonie. Mowa tutaj o mistrzowskich Złotych Chłopakach, którzy w tym momencie są w najlepszej sytuacji, bo są jeszcze nad wodą, mają głowę nad wodą, mają 4 punkty. Natomiast już pod tą wodą mamy Drink Team z 3 punktami i zaledwie 8 bramkami w 5 spotkaniach oraz Dragony, które mimo że zajmują ostatnie miejsca w tabeli, nie mogą być bardzo niezadowolone, ponieważ w tej kolejce po raz pierwszy udało się im nie przegrać. W kolejnym tygodniu rozgrywamy szóstą kolejkę i będziemy mieli jak zawsze same hity, bo tylko takie spotkania mamy w dywizji A. Rozpoczynamy od pojedynku Złotych Chłopaków z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. Jeżeli Złote Chłopaki pokonają Iglomena i rodzinnych restauracje, to zadadzą kłam temu, co przed chwilą powiedziałem, bo to oznacza, że włączą się do walki o górną połówkę tabeli. Naprawdę będzie tutaj niesamowicie ciekawie. Potem będziemy mieli starcie Brotermu i Drink Teamu. A, zapomniałem dodać, że Złote Chłopaki i Iglomen rodzinne restauracje będziecie mogli oglądać na żywo na kanale naszej ligi z komentarzem genialnego Maćka Szubartowskiego. Serdecznie zapraszam. Potem będziemy mieli pojedynek Brotermu z Drink Teamem i mecz ten jest o tyle ciekawy, że oczywiście jest to starcie dwóch Beniaminków, którzy znajdują się w zupełnie innych miejscach w tabeli, bowiem Broterm jest na miejscu medalowym, natomiast Drink Team jest przedostatni. Jednakże w tamtym sezonie w dywizji B Drink Team to była jedyna drużyna, która zdołała pokonać w meczu ligowym Broterm. Niesamowicie ciekawie zapowiada się starcie MK Teamu z Racing Kart Torgo Kartowy. W tamtym sezonie obydwie drużyny miały mierzyć się 3 razy, z czego 2 razy Racing Kart dodał mecz walkowerem. Miejmy nadzieję, że tym razem tak nie będzie. A na koniec spotkanie pierwszej i ostatniej drużyny w tabeli, czyli teoretycznie mecz bez historii, aczkolwiek myślę, że Boanerges osłabione tym, że w tym meczu nie wystąpi za kartki Konrad Łęcki, wcale nie musi mieć takiej łatwej przeprawy z aptekarzami, więc na pewno emocji nie zabraknie. Jeżeli chodzi o piątkę piątej kolejki Dywizji A, w bramce mamy Tadeusza Jamkę, który również za obronienie dwóch rzutów karnych egzekwowanych przez Kamila Klęka zostaje zawodnikiem kolejki. Natomiast w polu mamy Tomasza Armatysa z Racing Kart Torgokartowy, Kamila Mazura ze Złotych Chłopaków, Maćka Szubartowskiego z MK Teamu oraz Marcina Gzyla z Brotermu. Przyszedł czas w końcu na klasyfikacje indywidualne. W klasyfikacjach indywidualnych, jeżeli chodzi o strzelców, prowadzi Kamil Klęk, który ma bramek 14. Mamy aż czterech graczy, którzy dziewięciokrotnie wpisywali się na listę strzelców. Dwóch graczy Boanerges, mowa tutaj o Marcinie Kluzie, o Konradzie Łęckim oraz Macieja Szubartowskiego z MK Teamu i Przemysława Kaperę z Racing Kart Torgokartowy. Po 7 bramek ma Kamil Sułecki z Brotermu oraz Jakub Działowy z Dragonów oraz Tomasz Armatys, który mimo że zagrał do tej pory tylko dwa spotkania w lidze, już zdołał siedmiokrotnie pokonać bramkarzy rywali. W klasyfikacji asystentów liderem w dalszym ciągu jest Dominik Karaś, który ma 9 asyst. Natomiast na drugim miejscu również w dalszym ciągu mamy Tomasza Skałbanię z Brotermu 6 asystami. Czterech graczy jest za ich plecami z 5 asystami. Mowa tutaj o dwóch graczach Racing Kart, czyli Krzysztofie Ciuśniaku i Przemysławie Kaperze, którzy mają po 5 asyst. Mateusz Kapusta z Brotermu ma również 5 asyst, podobnie jak Kamil Klęk z Iglomena i rodzinnych restauracji. W klasyfikacji kanadyjskiej natomiast nie można nikogo dziwić, że w dalszym ciągu prowadzi Kamil Klęk, który ma 19 punktów. Na drugim miejscu jest Przemysław Kapera z Racing Kart Kartowy, punktów 14, a Konrad Łęcki ma punktów 13. Na miejscu czwartym mamy Marcina Kluza z Boanerges oraz Tomasza Armatysa, który w dwóch meczach nabił aż 11 punktów. Natomiast kolejne miejsca należą do dwóch graczy MK Teamu i dwóch graczy Brotermu, Maciej Szubartowski i Dominik Karaś oraz Konrad Sułecki i Tomasz Skałbania. Do tej pory zgromadzili po 10 punktów. Tym samym dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Widzimy się na hali. Zapraszam do oglądania kolejnej transmisji oraz oglądajcie oczywiście kolejne magazyny. Cześć!